Badania nie tylko z Polski, ale też z innych krajów pokazują, że kiedy rodzice właśnie w miarę równomiernie dzielą się obowiązkami, to po pierwsze to wpływa na rodziców, bo obydwoje są nieco bardziej zrelaksowani. Nie jest tak, że te obowiązki spoczywają tylko na przykład domowe na mamie, a utrzymanie rodziny na tacie, bo wtedy te w wielu rodzinach to jednak generuje stres zarówno z przepracowania, ale też z takiej nadodpowiedzialności na przykład finansowej ojca za utrzymanie samodzielnie całej rodziny. Więc kiedy się rodzice podzielą tymi obowiązkami w miarę równo, no to rzeczywiście ich poziom stresu um, maleje, a jak rodzice są spokojniejsi, no to mogą też bardziej adekwatnie odpowiadać na potrzeby dzieci, mają więcej cierpliwości do różnych zachowań dzieci, też tych trudnych, bo nie ukrywajmy, że takie też są. I w związku z tym też adekwatniej na to reagują bez stosowania e, przemocowych metod, tylko właśnie tłumacząc, cierpliwie wyjaśniając e, i dając też taki dobry przykład. Więc te rodziny też pokazują to badania ze z krajów skandynawskich, z Danii, z Islandii. Rzadziej się też rozpadają, bo właśnie podział obowiązków jest bardziej harmonijny, ta komunikacja w rodzinie jest lepsza. Jeden i drugi rodzic tak samo rozumie swoje dzieci, ale tak samo też rozumie e, pracę zawodową, tak, i, i podejmuje też tą odpowiedzialność, więc to jest po prostu korzystne dla całej rodziny, a siłą rzeczy też dla dzieci.